Innowacyjne światowe technologie na Podkarpaciu to już niedaleka przyszłość, ale teraźniejszość. Przykładem może być firma Yanko, działająca na terenie Podkarpackiego Parku Naukowo-Technologicznego. Jeszcze w tym roku ma ruszyć z innowacyjną produkcją ekologicznego papieru do pakowania produktów spożywczych, powlekanego wyciągiem z alg i skrobi.
To jest ten papier, właściwie tu wygląda jak czysta kartka papieru, ale jest powleczony już tą nową substancją i trwają próby.
Roland Szydło, prezes spółki Yanko z Rzeszowa, prezentuje próbkę nowego papieru. Już wkrótce ma on wyprzeć z rynku papier powlekany folią, który powszechnie używany jest do pakowania żywności, ale nie nadaje się do recyklingu. Firma Yanko rocznie produkuje 1000 ton foliowych oraz 400 ton papierowych opakowań. 80% produkcji eksportuje za granicę. Dlatego znalazła się w międzynarodowym konsorcjum złożonym z naukowców i przedsiębiorców, m.in. z Anglii, Hiszpanii i Turcji. Ma ono opracować nowatorską technologię powlekania papieru wyciągiem z alg i skrobi.
Naszą najważniejszą tutaj częścią naszej roli w projekcie jest uzyskanie metody suszenia, bo to jest roztwór wodny.
W Rzeszowie zostanie zaprojektowana i zbudowana pierwsza linia technologiczna i rozpocznie się pilotażowa produkcja tego papieru. Na razie w zakładzie Yanko przygotowano mieszankę ekstraktu z alg i skrobi oraz próbnie nadrukowano ją na papierze. Teraz trwają testy.
Musimy po prostu zrobić test na barierowość, czyli odporność na pochłanianie tłuszczu i wody. Każdy numer oznacza ilość nałożonych warstw. Jest to zwykły olej roślinny i aplikuję po 2-3 krople. Próbka numer 5, ona trzyma. Nie przepuszcza tego oleju na drugą stronę, nie wchłania się ten olej.
Przedsiębiorcy chcą do współpracy włączyć rzeszowskie uczelnie.
Papier natychmiastowo zmienił kolor. Podobnie jest w
Jest szansa, by do końca roku powstała nowa linia produkcyjna i ruszyła produkcja. Ten projekt nie jest jednak jedynym, nad którym pracuje dział badawczo-rozwojowy firmy Yanko, współpracując z przedsiębiorcami i naukowcami z Polski i Europy.
Well, who stole the cookie?